W wejściu do Wiejskiego Domu Kultury w Psarach Polskich czerwony dywan, a w środku wielu gości z całej Polski, z senatorem i wielkopolską kurator oświaty na czele. Tak wyglądała gala na zakończenie 10. Święta Teatru na Prowincji. Inicjatorka imprezy Sławomira Czarnecka przez ostatnie 10 lat wiele w nią włożyła i wiele z niej uzyskała.
Dużo pozytywnej energii, dużo pozytywnych wrażeń, entuzjazmu, dużo serca, dużo ciepła, dużo radości.
Z roku na rok święto na prowincji stawało się coraz mniej prowincjonalne, a coraz bardziej ogólnopolskie.
Nie sądziłam, że mały przeglądzik, którego zainicjowałam ja wspólnie z moim kołem teatralnym, rozrośnie się do tak ogromnych rozmiarów, że będziemy gościć tutaj w naszej małej lokalnej ojczyźnie w Nowym Folwarku zespoły z Krakowa, z Warszawy, ze Stargardu Szczecińskiego, Wałbrzycha czy Świebodzic.
O poprzednich edycjach święta przypominała retrospektywna wystawa fotograficzna. A o tegorocznym haśle zaczerpniętym z Józefa Barana efekty przedsięwzięć towarzyszących imprezie. Był to m.in. konkurs na kaligramy, czyli wiersze i grafiki rysowane słowami. Galowa prezentacja twórczości scenicznej rozpoczęła się od konkursu recytatorskiego. Wyróżniała się tu Marta Choryza z Wrocławia, zwyciężczyni w kategorii gimnazjalnej z wierszem o przygodach żywej pyzy.
Skoczyła na stołek, szczerzy zęby z ciasta i woła, że z nami chce jechać do miasta.
Spektakl, który wygrał wśród szkół podstawowych, zaprezentował teatr Chochlik z Nowego Folwarku. Przedstawienie według bajki Potwór miało wyraźny rys dydaktyczny promujący tolerancję. Tytułowy bohater mieszkający w czarnej jaskini, który o mało co został ukamienowany z powodu swojej odmienności, okazał się całkiem przyjaznym i pomocnym potworem. W finale cegły, które miały zabić, posłużyły do wybudowania domu.
Straszliwa burza szalała tej nocy nad światem!
Znacznie bardziej abstrakcyjny i humorystyczny był Czarny Rodryk grupy Teatr i My z Wągrowca, który wygrał w kategorii ponadgimnazjalnej. Przedstawienie na motywach skeczu Teatru Syrena zawojowało święto teatru, a jego wykonawcy zawładnęli wręczeniem nagród, któremu przewodzili senator Piotr Gruszczyński i wielkopolska wicekurator oświaty Hanna Rajcic-Mergler.
Jesteśmy z wami!
Jakie wrażenie?
Wrażenie niesamowite, jak zwykle, jak się wygrywa. No to jest bajka, to jest radość, która rozpiera wszystko i wszystkich chyba nas.
No i zapomina się o tej ciężkiej pracy, która była praktycznie przez pół roku, co sobotę, przez kilka godzin i o tych wszystkich porażkach, więc cudownie, strasznie się cieszymy. Spektakl powstał w ramach projektu Ptaszarnia, który jest organizowany przez nasz Dom Kultury.
A Ptaszarnia gromadzi w celu wyjaśnienia Dzieci, które mają utrudniony dostęp do kultury.
Mają utrudniony dostęp do kultury.
Dzieci z rodzin też ubogich.
Warto nasłuchiwać, jakie będą dalsze losy Czarnego Rodryga, który potwierdzenie swojej jakości zdobył w Psarach Polskich. A czy to jednocześnie potwierdza rosnący poziom całej imprezy?
Poziom jest wyższy od poprzednich, dlatego że staje się on już takim znanym ogólnopolskim przeglądem, na który to przegląd wpływają zgłoszenia z różnych stron Polski, przez co podnosi to jakby ten, no, i nie tylko rangę, ale też umiejętności zespołów, które są tutaj zapraszane. Więc generalnie widać już różnicę w sposobie podejścia do słowa, do plastyki ciała, do plastyki przedmiotu i przede wszystkim do repertuaru też.
Zmiana repertuaru nastąpiła również w tradycyjnym już spektaklu z udziałem lokalnych osobistości. Tym razem przedstawiciele władz, oświaty, duchowieństwa i mediów zagrali w spektaklu Lis Witalis według Jana Brzechwy. Był to przede wszystkim aktorski popis Waldemara Grześkowiaka, byłego wiceburmistrza, który wcielił się w tytułowego Lisa Witalisa.
Jestem waszym dobrodziejem. A sam nie, a sam nie.
Sprytny lis w wyniku oszustw i kłamliwych obietnic zostaje wybrany na prezydenta zwierząt. Następnie przystępuje do wydawania dekretów i przejmowania leśnego pożywienia. Zwierzęta czują się w końcu zmuszone do pojmania lisa i obcięcia mu jego kity. Tę wyraźną naukę dla władzy podkreślił jeszcze reżyser Andrzej Malicki.
Te fragmenty Lisa Witalisa były właśnie o władzy i tutaj nasza władza bardzo pięknie się bawiła, a myślę, że też wyciągnie z tego naukę. Dziękuję, cieszę się ze spotkania.
Wszystkim odbiorcom i uczestnikom święta pozostaje cieszyć się na kolejną edycję i mieć nadzieję, że wydostanie się ono z zaciasnego już Domu Kultury w Psarach Polskich.